Najdziwniejsze atrakcje we Wrocławiu według map Google. No i uwierzcie mi, że jesteśmy w labiryncie. Labiryncie w trawie. No i tutaj trzeba rzeczywiście uważać, żeby się nie zgubić. Jak sami widzicie, alejki są konkretne. Ale śmierdzi. Zapachowa Studzienka na granicy Ołbina oraz Śródmieścia. No i dosłownie czuć ją z daleka. Wrocławski Stonehenge w Parku Tysiąclecia obok Nowego Dworu. Przed Państwem jezioro imienia prezydenta Wrocławia. No i niestety nazwa z Google'a bardzo szybko zniknęła, bo komuś widocznie nie za bardzo to się spodobało. Ale jak widzimy, akwen nadal istnieje. Jaja ślęzozaura w Parku Tysiąclecia. Super atrakcja. Polub i obserwuj po więcej ciekawostek.